Moi drodzy, <clears throat> witamy serdecznie na łowisku karpiowym Chwałowice. Bardzo wiele osób pyta, czy już można łowić, czy już zszedł lód, jak to wygląda w ogóle i czy możemy się umówić. Jeżeli chodzi o łowisko, nie ma problemu, możecie się umawiać bez żadnego problemu na cały rok. Natomiast jeżeli chodzi o łowienie, to był pierwszy rok od 5 albo 6 lat, chyba 6 lat, kiedy naprawdę było bardzo dużo lodu jak na Dolny Śląsk. Także już Wam pokazuję. Zobaczcie, moi kochani. Zbiornik w tej chwili jest zamarznięty. Można powiedzieć, że w całości. Ta warstwa lodu jest śmieszna, bardzo mała. Nie można powiedzieć, że da się tu gdziekolwiek wejść. Większość przybrzeżnych miejsc jest odmarznięta, natomiast cały zbiornik jest niestety pokryty lodem. Żeby nie być gołosłownym, jak to wygląda, zobaczcie sobie, już Wam pokazuję. Mamy pokrycie lodu dosyć znaczne, jeśli chodzi o tą porę roku. No nic Wam nie poradzę, musicie się uzbroić w cierpliwość. Ta pokrywa lodu, moim zdaniem skromnym, przy tych temperaturach, które panują, niestety nie jest w stanie zejść do tego weekendu. Tu jest w granicach 2-3 cm miejscami, miejscami nie ma wcale, miejscami jest więcej. Nie jesteście w stanie tego pokonać. Także prosiłbym się o uzbrojenie w cierpliwość. Na pewno się niedługo zobaczymy nad wodą, na pewno niedługo będziemy łowić. Całe łowisko jest zamarznięte. Jedynka, dwójka, te stanowiska, które niby opiewają o tej porze roku w słońce, również są pokryte śniegiem, właściwie to lodem, bo no tak jak Wam pokazywałem, nie ma szans. Chociaż bardzo bym chciał Was gościć. Natomiast ryby trochę odpoczną, a my musimy się uzbroić jeszcze w cierpliwość. Jeżeli byłaby taka pogoda, myślę, że już w przyszłym tygodniu będzie już pokrywa lodowa taka, że już zejdzie. Natomiast jeszcze jutro postaram się wrzucić jakiś materiał, no i zobaczymy, co się dzieje. Natomiast teraz, no cóż, możecie podziwiać krajobraz.
Jest pięknie. Ale z lodem. Niestety.